Hejka kochani, z tej strony Jess, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z gry Star Stable Online. W dzisiejszym odcinku oczywiście nic innego jak kolejna środowa aktualizacja. Zapraszam do oglądania. Na początku chciałabym serdecznie podziękować wszystkim moim najnowszym subskrybentom, a są nimi Star Stable Adventures, Pia i Papapa 3. Tych, którzy jeszcze mnie nie subskrybują, chciałam zachęcić do subskrypcji mojego kanału, a tych, którym spodobał się filmik, zachęcam do kliknięcia łapeczki w górę, bo to naprawdę motywuje mnie do tworzenia kolejnych filmów. Ok, przejdźmy do dzisiejszej aktualizacji. Co mamy w dzisiejszej aktualizacji? Długo wyczekiwane, nowe, odnowione Morgany trzeciej generacji. Czyli mamy, no nie nową rasę, ale odnowioną rasę Morganów. Tak jak wspominałam kiedyś w jednym z swoich filmów, że ta rasa powinna być niebawem odnowiona i tak się stało. Mamy nowe Morgany w 7 maściach. Konie można kupić w Jodłowym Gaju za 850 starcoinsów, a jeden z tych koni jest dostępny w Forcie Pinta. Konia znajdującego się w Forcie Pinta można kupić od pierwszego levelu, natomiast pozostałe konie z Jodłowego Gaju możemy kupić, gdy osiągniemy poziom 9. Na pewno konie potem pojedziemy zobaczyć i pojedziemy kupić. I co jeszcze mamy? Konie Jorviku wracają z wyścigiem Walking Equitation. Czyli mamy kolejny wyścig z serii Konie Jorvików. Znajduje się on w Centrum Jeździeckim Srebrnej Polany i tym razem jest to wyścig dla koni Pasofino, andaluzyjskich oraz luzytańskich. Właśnie tu jestem na Pasofino od razu, tak żebyśmy mogli pojechać i ten wyścig zrobić, tak żebym mogła Wam go pokazać. Za ten wyścig dostajemy aż 500 punktów doświadczenia dla konia, więc jest to sporo, warto go robić. Jakie są wymagania do tego wyścigu? Musisz być graczem Star Rider, mieć któregokolwiek z wymienionych koni dowolnej generacji i odblokować stajnię Jorvik. Wyścig ten będzie dostępny przez 4 tygodnie, czyli do aktualizacji, która odbędzie się 8 marca. Trochę szkoda, że nie jest to wyścig dla tych nowych Morganów, bo tak by bardziej pasował w sumie. Ale z tego co wiem, w przyszłych aktualizacjach mają być naprawdę szalone przeceny na konie różnych ras. I w przyszłym tygodniu mają być, z tego co zapowiadano na spoilerach, mają być przecenione właśnie konie Pasofino, luzytańskie i andaluzyjskie, więc pewnie ten wyścig został już ustawiony tak pod przyszły tydzień.
Co jeszcze w naszej aktualizacji? Kąsek fabularny, czyli po raz kolejny pojedziemy zaopiekować się na zapomniane pola naszą sadzonką, którą opiekujemy się już przez 3 tygodnie i to jest chyba już ostatni czwarty tydzień, gdzie będziemy musieli zająć się sadzonką. Ponadto w tej aktualizacji został dodany nowy zestaw. Ciesz się wygodą zestawu Skandynawska Serdeczność. Znajdziemy go w sklepach w winnicy Srebrnej Polany. Aby skorzystać z tego zestawu, musisz zdobyć 9. poziom gracza. Zobaczymy, czy jest dostępny również w sklepie globalnym. Jest dostępny. Widzę, że jest. Obejrzyjmy go sobie od razu. Mamy szary czaprak, brązowe siodło, nawet by pasowało do tego konia. Szare ochraniacze i takie tu brązowe ogłowie z munsztukiem, pelamem. A co mamy dla postaci? Ubranie. Dla postaci takie tu szare spodnie, takie trochę dzwony. Krótkie buty, spódniczka, rękawiczki i sweterek. Ach, jeszcze mamy tu czarny sweterek i szary sweterek i czapka. No taki zestaw jeszcze zimowy. Jest jeszcze zestaw na zimę, ale teraz na Jorviku zima i śnieg jest do końca lutego, więc zestawy zimowe jeszcze jak najbardziej pasują. I powiem Wam z tych rzeczy, jedynie ten czarny sweterek ewentualnie by mi się podobał. O ile zestaw dla konia jest całkiem fajny, to rzeczy dla postaci, ubrania dla postaci takie trochę średnie są. Mimo jakoś tak w spodniach, w takich dzwonach ja nie za bardzo gustuję. I spódnice też rzadko, <laughs> rzadko na jakieś tam wyjątkowe okazje. I te sweterki, no ewentualnie te sweterki z kołnierzykiem, ale też takie trochę średnie są jak dla mnie. Ale sprzęt dla konia jest całkiem spoko. W tej chwili na razie go nie kupuję, zobaczę troszkę później, może po zakupie nowego konia, bo pojedziemy sobie zobaczyć oczywiście nowe Morgany, ale może najpierw zaczniemy od wyścigu koni Jorviku, ponieważ jestem już na Pasofino, a na tym koniu będę mogła pokonać ten wyścig, więc ruszajmy do Srebrnej Polany. Start wyścigu znajduje się przy hali, przy ujeżdżalni w Srebrnej Polanie. I zobaczmy. Hej, orety, ale hala jeździecka. Jestem Guillermo Gadea, jeden z założycieli wyścigów monorasowych KJ. KJ to konie Jorviku, jeśli tego jeszcze nie wiesz. To mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe dla konkretnych ras koni oraz ras o podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, aby jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni. Teraz mamy wyścig inspirowany Working Equitation.
By go wypróbować, musisz dosiadać konia andaluzyjskiego, luzytańskiego lub pasofino. Jeżeli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. By wziąć udział w tym wyścigu, musisz dosiadać konia andaluzyjskiego, luzytańskiego lub pasofino. Zaczynamy do dzieła. Kochani, nagrody za wyścig to 20 szylingów jorwickich oraz aż 500 punktów doświadczenia dla konia. Oczywiście tak. Zaczniemy powoli, jak to na pierwszy raz. Nie jest to wyścig taki typowy, nie jest to taki typowy parkour. Ale wiecie co, wydaje mi się, że bardzo podobny wyścig lub nawet taki sam wyścig kiedyś tutaj już był i to była wtedy, kiedy była ostatnia promocja na konie właśnie luzytańskie, andaluzyjskie. Był, nie wiem czy identyczny, ale był bardzo podobny i znajdował się w tym samym miejscu, też tutaj w hali. Tak, wydaje mi się, że tak, że to jest ten sam wyścig, więc został on po prostu chyba powtórzony. Bo ja ten wyścig już kojarzę. Tak, to jest ten sam wyścig, który był, nie wiem, gdzieś około pół roku temu być może. Ale w porządku, bo 500 punktów doświadczenia dla konia to zawsze jest sporo, jeśli będziemy trenować, ktoś z nas kupi któregoś z tych ras objętych promocją, to będzie mógł dość szybko go wytrenować. Obserwowanie twojego konia w akcji było wspaniałe. Możesz do mnie wracać bez ograniczeń, ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. Dostaliśmy 500 punktów doświadczenia dla konia i 20 szylingów jorwickich, a wyścig mamy dostępny przez 4 miesiące. Okej, to co? Ruszamy zobaczyć nowe Morgany. Jesteśmy w Jodłowym Gaju. Już trochę ludzi tutaj jest zainteresowanych konikami. No spójrzmy.
Morgan trzeciej generacji, siła 2, posłuszeństwo 2, szybkość 0, wytrzymałość 0, zwinność 2. Czyli te atrybuty, te statystyki takie są dosyć zrównoważone u tego konia. Nie wyróżnia się tutaj żadną z tych statystyk. Zobaczymy ruchy. No są takie mniej więcej jak były pokazywane na spoilerach. Nawet powiem, że chyba ogonek troszkę lepiej jakby się układał, bo tam ogon u tego konia był taki trochę sztywniejszy. I nie ma animacji dodatkowej, nie widać, nie ma dodatkowego ruchu, nic nie zostało dodane. I tutaj mamy takiego. Czy on jest kary? Nie wiem, pewnie fachowcy powiedzieliby, że to jest chyba ciemnosiwy, bo ma takie tutaj jabłka, poza tym ma jasną grzywę i jasny ogon, więc nie wiem, nie potrafię dokładnie określić tej maści, ale dla mnie to chyba jest taki bardzo ciemnosiwy koń, bardziej niż kary, ale nie wiem, nie powiem. To jest taki kremello, ciemny kasztanek, gniadoszek. Gniadoszek naprawdę jest fajny, bo ma taki fajny połysk, on jest taki perfekcyjnie wyczyszczony taki. Bardzo podoba mi się ten jego połysk. Ale zobaczmy kolejne. Ten jest bardzo ciekawy, jest mega ciekawy, jest w sumie jednym z moich faworytów. Ale jeszcze zobaczymy, to jest ten drugi srokacz, to jest drugi mój faworyt. Ten gniado srokaty, on jest fajny. One mają te konie, te łebki takie troszeczkę na górze, trochę zbyt mocno poszerzone. No wiadomo, te morgany w realu, prawdziwe morgany też mają szerokie głowy, ale wydaje mi się, że nie aż tak. Nie aż tak i jeszcze te oczy mają tak dosyć szeroko osadzone, daleko od siebie. One takie mają troszeczkę, nie wiem, wyłupiaste przez to się wydają, takie mają, nie wiem, no odrobinę kosmiczny wygląd tej głowy. Nie wiem, czy u każdej maści to tak bardzo rzuca się w oczy. Chyba tak, to nie ma znaczenia. Ta odmianka czy troszeczkę zwęża, nie, nie, to też nie bardzo. No ale już nie czepiajmy się szczegółów, no bo konik taki, no niczego sobie jest. Tutaj zobaczymy jeszcze grzywy, czy coś dodali tu ciekawego. To jest zwykła, koreczki, warkoczyki, to była wygolona, warkoczyki i irokez. Irokez nie pasuje za bardzo. I tu ta krótka grzywka też jakoś tak, no nie wiem.
Niezbyt. Nie no, oryginalna chyba najbardziej do niego pasuje. Ale wiecie co? Jeszcze jest jakiś konik w Jodłowym Gaju i ciekawe, jaka to jest maść, bo ja też miałam taką maść, którą faworyzowałam bardzo i w spoilerach było podane, że ta maść będzie w aplikacji. Więc nie wiem, który tam jeszcze został. Gdyby się okazało, że ta maść będzie dostępna, to może bym wzięła tamtego, ale zobaczmy jeszcze. Zobaczmy tego z Fortu Pinta. Boże, to jest jakby ten sam. Mnie się wydaje, że to jest ten sam koń, który tam jest, także nie ma tutaj żadnych dodatkowych. Czyli tamten taki ciemnosiwy jednak będzie pewnie w aplikacji dopiero. Niestety. A to jest ten sam konik, który jest tam w Jodłowym Gaju. Okej, to wróćmy jednak do Jodłowego Gaju. Czyli mamy do wyboru tego, ten raczej nie, ten raczej też nie. Gniadoszek albo te dwa srokacze. Ten jest fajny. Maść bardzo oryginalna. Poza tym no ten też jest fajny. Jego będzie chyba łatwiej nawet ubrać. Też jest oryginalny, wyjątkowy. Nie, ten jednak nie. No gniadoszek też jest fajny. Ale musi być wybrany tylko jeden, ponieważ nie będę tutaj dzisiaj szalała z zakupem tych koni, bo naprawdę zapowiadają się wspaniałe przeceny i bardzo dużo koni będzie przecenionych, a wśród tych koni, które będą przeceniane, są też takie konie, których w ogóle nie posiadam, więc na pewno no, zakupię co najmniej kilka z tych, które będą. Więc na razie oszczędzajmy stankonsy i kupimy tylko jednego. Tylko którego? Może nie wiem. No, chyba to jednak będzie ten. Bo on ma taki ogonek tu dwukolorowy. Gdyby tą główkę tak miał fajnie z odmianką białą, a nie całą białą, tylko z taką latarnią, może byłby jeszcze fajniejszy, ale też ma tutaj, nie przypada na koń, ma taki tutaj daszek. Jeszcze tak trochę dziwnie wygląda. Często w SSO są właśnie konie z taką przy uszach tutaj jakby ostrą granicą w tych maściach. No, ale przy założeniu ogłowia to nie powinno rzucać się w oczy. Okej, kochani, no chyba zostaniemy przy tym. Zobaczmy jeszcze grzywy. Tu chyba żadna inna nie będzie pasować poza tą oryginalną. Warkoczyki. No warkoczyki też są niezłe.
Warkoczyki też są fajne, na pewno nie Irokez, na pewno nie ta. Na razie zostaniemy przy oryginalnym. Okej, spersonalizuj i kup. Będzie to młody. Młody Wałaszek. Niech będzie Wałaszek. No i teraz imię. Trzeba wybrać mu jakieś imię. Proponują nam Wonder. Gdybyśmy zostali przy Wonder, ale na pewno nie Efekt. Chociaż Wonder Effect, cudowny efekt, no w sumie też fajny, nie? Wonder Effect. Co jeszcze mamy? Wonderful by było fajne. Ciekawe, czy mamy full. Full. Chyba nie, może nie być, a szkoda. Fajny, Fight, Falcon, Fal, Farm. Nie ma full. W sumie Wonder Effect. Wspaniały efekt. Niech będzie. Tak losowo wybrane. Może być. Niech zostanie. Okej, mamy młodego wołaszka, mamy konia i imię. I cena jego to 850 starcoinsów. Kup konia. Oczywiście, czy na pewno chcę kupić tego konia? Tak. Fajne niebieskie oczka ma, takie błękitne. To co, wyślemy do stajni, tak żeby go ubrać teraz. Musimy mu dobrać jakiś outfit. Jest nasz Wonder Effect. Przywitajmy się z nim. A, nie wysłał nam serduszka niestety, nie dał serduszka. Okej, zobaczmy, co do niego dopasujemy. Myślałam ostatnio o żółtym outficie, bo takiego jeszcze nie mam. Okej, mamy konia mniej więcej ubranego. Montowałam jakiś outfit w kolorze żółtym. Może kamizelka nie jest idealnie pod kolor czapraka, ale naprawdę trudno to dobrać. Ważne, że jest żółta. Myślę, że to nie bardzo rzuca się w oczy, że odcień jest troszkę inny. Ale okej, wypróbujmy jego chody. Wstęp jest spoko. Taki spokojny. Kurs. No chody są takie, no niczego sobie. Nie ma się do czego przyczepić w sumie. Tak jak widzieliśmy. No zobaczmy teraz skok. Skok też jest ładny.
Coś niektórzy twierdzili, że jest jakiś, nie wiem, niedobry ten skok, ja tu nie widzę żadnych wad u niego, żeby w tym skoku. Także nie wiem, o co chodzi. A zobaczmy jeszcze dębowanie, bo tego też nie można było zobaczyć wcześniej. No, takie troszkę jakby koń był zmęczony. Ciężko się podnosi do góry. W porządku. Ale w porządku jest. Cofanie nie patrzyliśmy. Nawet fajnie, bo tak przesiada na zadku do tyłu. Cofanie jest takie realne, prawidłowe. Jedyne, co mi się tu średnio podoba, to to, że te wodze nie dość, że wiszą i bardzo luźno, to jeszcze wchodzą w szyję konia. Tu jest taka jakaś nieprawidłowość, ale to nie tylko u tych koni, bo u wielu innych koni też to się zdarzało. A tutaj te wodze wyjątkowo chyba są wiszące takie. No poza tym no konik w porządku, nie ma tu żadnych takich, nie wiem, szałowych ruchów dodatkowych, ale fajnie, że zostały zaktualizowane te konie. Okej, co nam zostało z aktualizacji? Na koniec, jak zwykle standardowo, pojedziemy na zapomniane pola, żeby zająć się opieką nad naszą sadzonką. Jesteśmy na zapomnianych polach i kontynuujemy zadanie fabularne. Opiekun życia jest już prawie dorosły. Teraz raczej nie możemy nazywać go sadzonką. Zajmij się najnowszym jorwickim opiekunem życia. 100 szylingów Jorvik aż dostaniemy i 50 punktów doświadczenia dla postaci. Oczywiście tak. Jak i co? Chyba będziemy jak zwykle rozsypywać popiół. Rozprowadzasz popiół. Oczywiście rozprowadzamy popiół. Jest chyba ostatnie rozprowadzanie popiołu z zaplanowanych, bo już czwarte, więc teraz pewnie będziemy już czekać kontynuacji zadania. Takiej konkretniejszej. Mam nadzieję, że się niebawem pojawi. Czuję, że jego magia jest coraz silniejsza. Tak, jesteśmy tak blisko. Mogę się doczekać, by podjechać do przesmyku diabła. Nie mogę się doczekać. Splot gaju wkrótce zostanie uzdrowiony i będzie można po nim chodzić. Przygotujcie się, jeźdźcy duszy. Splot gaju? Ciekawe, co to będzie za miejsce.
Czyli mamy koniec kąska fabularnego i mam nadzieję, że następnym razem będzie już konkretna kontynuacja tego zadania, bo również nie mogę się doczekać, zapewne podobnie jak wy. Kochani, w tym odcinku to już wszystko. Mieliśmy aktualizację, mamy nowe zaktualizowane Morgany, mamy nowy wyscig Konie Jorviku, nowy zestaw dla konia i jeźdźca oraz kąsek fabularny, tak jak co tydzień. Tak myślę, że z konkretnych rzeczy to tej aktualizacji były tylko te konie, no i ten wyscig, no ale co tam. A no aktualizacja w porządku. A dzisiaj dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o subiku i o kliknięciu łapeczki w górę. I zachęcam Was do odwiedzania mojego kanału, ponieważ będą się pojawiać kolejne odcinki ze Star Stable. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!